Magister? Dziś to słabo. Choćby wielkie czyny miał kto w swym życiorysie. Ledwie gostek pływa. Nawet Bartek zza Lasu, dochtor medycyny, wykłada na Oxfordzie. Wydział Lewatywa. Postawny chłop z humorem, z politycznym wdziękiem. Żaden tam melepeta czy inny lebiega. Trzaskowskie i Stanowskie? Wszystko Bolki Cienkie. Nawet bokser Nawrocki wymięka w przedbiegach. Miękiszony, co ledwie wloką się pod górkę. Marny sort i skazany już na bezrobocie. Marucha miałby szansę, bo też ma dwururkę. Trzy zające z niej trafia i wronę na płocie. Pomieszało się chłopu, nie wie, czy jest z Tuskiem. Ledwie tka i osnowa myli mu się z wątkiem. Stary już ten Gajowy osiadł w Budzie Ruskiej. Idealne dlań miejsce. Prosto szczał w dziesiątkę.